Tu jestem. Witam, cześć panowie, cześć panie. O!
Jak dużo wiedzieli o kosmosie starożytni
Boże święty. Dobrze się zaczyna.
Egipcjanie? Zdawać by się mogło, że ilustracje nieba sprzed tysięcy lat, gdy nie było jeszcze teleskopów, powinny ukazywać tylko Słońce, Księżyc i parę najjaśniejszych gwiazd.
Idę ręce wytrzeć chwila.
Jednak na zodiaku z Dendery widnieje również Mars, Merkury, Jowisz oraz Wenus. Niektóre znaleziska dowodzą, że technologie starożytnego Egiptu były bardziej zaawansowane niż zakładano. Naukowców szczególnie interesują hieroglify przedstawiające helikopter. Są one jednymi z najstarszych. Dzięki nim rozszyfrowano wczesne pismo hieroglificzne. Ale co robią ilustracje helikoptera, łodzi podwodnej i samolotu? Jest to rzekomo bardzo nietypowy zbieg okoliczności.
Co? A z jakich lat? Z jakich to lat? <clears throat> Ty no, helikopter. Czołg.
Hieroglify widnieją w świątyni Ozyrysa w Abydos.
Lubię takie tematy w chuj. Serio.
Jej budowę zlecił faraon Seti pierwszy, a ukończył ją Ramzes drugi, który kazał otynkować hieroglify poprzednika i wyrzeźbić własne. Jest to tak zwany palimpsest. Z biegiem lat tynk uległ coraz większej erozji, przez co hieroglify nałożyły się na siebie, tworząc obrazy przypominające współczesne wynalazki. Jednak niektórzy badacze sceptycznie podchodzą do tego wyjaśnienia, bo nie wierzą w taką zbieżność wypadków. Mówią, że hieroglify nie mogły tak przypadkiem ulec erozji i nałożyć się na siebie akurat w wyraźny kształt maszyn naszych czasów. Doktor Ruth McKinley Hover twierdzi, że stanowią one dowód tego, jak zaawansowana była egipska inżynieria. Sądzi przy tym, że kilka tysięcy lat temu mieli oni helikoptery, łodzie podwodne i samoloty.
<laughs> Nie no. Nie no, dzieciak.
Ale były to ściśle tajne technologie.
Z...
Jedno.
Czekaj chwilkę, ile jeszcze? Ile, ile lat temu? Trzy tysiące?
Mieli oni helikoptery, łodzie, dowód tego, jak zaawansowana była egipska inżynieria. Sądzi przy tym, że kilka tysięcy lat temu mieli oni helikoptery, łodzie podwodne i samoloty. Ale były to ściśle tajne technologie.
Nie no, no.
Jednak gdyby miała rację, to Asyryjczycy widzieliby te maszyny w bitwach z Egipcjanami, a ich freski przedstawiające liczne bitwy z armiami faraonów wyglądałyby mniej więcej tak.
Nie, to przesada.
Dlatego teoria ta nie brzmi przekonująco.
No nie, nie, to przesada trochę.
Ale co z ptakiem z Sakkary?
O!
Często przedstawia się go jako dowód na to, że starożytni Egipcjanie znali prawa aerodynamiki.
Dzięki Kacmanik pięknie i Teluro.
Niektórzy badacze uważają tę figurkę za zwykłą zabawkę, relikt kultu Horusa, boga pod postacią sokoła. Jednak egiptolog Khalil Messiha twierdzi, że ptak z Sakkary to model pradawnego szybowca, który albo nie przetrwał, albo go jeszcze nie znaleziono. Przypuszcza też, że brak poziomego stabilizatora, bez którego lot jest niemożliwy, wynika z tego, że się zgubił. Badacz przeprowadził nawet eksperyment. Odwzorował model maszyny, dodając do niej brakującą część. Dzięki temu Messiha odkrył, że ptak naprawdę mógł szybować kilka metrów. Martin Gregory, specjalista w projektowaniu i pilotowaniu szybowców, wykonał podobny test. Stworzył kopię ptaka z Sakkary i przeprowadził serię eksperymentów. Wykazały one, że bez stabilizatora poziomego maszyna jest kompletnie niestabilna. Jednak po bliższym zbadaniu artefaktu okazało się, że nigdy go tam nie było.
To chyba statecznik, jak coś.
Zamiast tego model ten służy za doskonały wiatrowskaz.
Chyba wiem.
Pokazuje przepływ wiatru precyzyjnie i stabilnie, co oznacza, że starożytni Egipcjanie potrafili wykorzystać energię wiatru.
Co niucham? Mentol i kamforę.
Proszę cię, oglądnij ostatnika błogosławienie Mateusza Araszkiewicza.
A może coś nią ładowali.
Przestań oglądać te pierdoły, bo już ci całkiem odpierdala.
Relief z Dendery wyraźnie przedstawia kobietę trzymającą wielką żarówkę.
Daj spokój, dobrze jest.
Płaskorzeźba została odkryta w świątyni Hathor i zdaje się być celowo ukryta w wąskich, nisko położonych pomieszczeniach, do których ciężko się dostać. I na pewno nie jest to palimpsest, bo obraz zachował się w niemal nienaruszonym stanie. Egiptolodzy tłumaczą, że tajemnicza żarówka to połączenie typowych egipskich symboli. Dżed,
Chciałbym tak na ułamek sekundy na sekundę się przenieść do tamtych czasów i zobaczyć, jak chłop na ścianie to sobie dłutem wywala. Jak, jak to wyglądało? Tak na ułamek sekundy, sekundę. Światła wokół, które są zapalone, ludzie, którzy stoją wokół. Takie pojeba czasy, kurde, że to tyle, tyle lat temu było. Nie wiem, chciałem zobaczyć. Na chwilkę chociaż.
reprezentujący Ozyrysa, i wąż, wyłaniający się z kwiatu lotosu.
Światła zapalone? No, pochodnie tam, jakieś źródła światła mieli.
Dżed symbolizował stabilność i stałość, a wąż i lotos dobrobyt. Wielu badaczy wątpi jednak w słuszność tej interpretacji, zwłaszcza że relief z Dendery zaskakująco przypomina rurę Crookesa, jedną z wczesnych żarówek przemysłowych. Czy pradawny lud oświetlał czymś podobnym swoje grobowce? Elektryczność faktycznie mogła przydać się starożytnym Egipcjanom w pracy z podstawowym materiałem
Nie no, no. Nie no. Nie wiem, czy nie za mocny ten filmik jest <clears throat> dla mnie.
Riddle kropka p l. Wspomniane osoby. Tutenchamon, <laughs> Nefrefiti, Echtanon i Imhotep. Influencerzy. Świetnie przygotowany materiał, bardzo ciekawy. Beata Maliniak. Jestem pod wrażeniem, jakie postępy czynisz. Siema, a, mo- <laughs> Siema, a może zajrzymy do Biblioteki Watykańskiej. Tam pewnie znajdziemy co nieco na temat piramid. Nie wiem, o, generalnie o archiwach Watykanu to legendy krążą, ale czy one istnieją, co tam jest, to to chuj wie. I czy on, gdzie one są? A, a co się stanie, jak wpiszę archiwa Watykanu? Archiwa Watykanu. Nie wpisuj czemu? Czekaj, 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 czekaj. Kur... ciekawe to! A czemu nie wpisuj? F B I? Patrzą? Nie, no głupaty, głupoty gadacie. Ale fa- y, zobaczcie, jak to... dwadzieścia sekretów, o których Watykan nie chce, <laughs> żebyście wiedzieli. A tu się kur... jednak dowiemy z kanału mądrasowa kropka p l. Wszystko będzie, będzie wiadomo. Nie pokazuj. Ale czemu? Co, co jest z tym nie tak? Nie, serio pytam. Co, bo za, za dużo ludzi... O co chodzi? Kurwa, nie przesadzacie? Ty, Philop Man, weź zamiast nie, napisz dlaczego. Nie panikuj, weź się uspokój. Przecież to, to, to nie jest nic zakazanego. Znikniesz. Dobra, bo mnie nastraszyliście, nie pokazuję tego. Ale nie wiem czemu. <laughs> Ale czemu? Czyli kanał, który sobie nagra do internetu i wszystkich poinformuje, nie zniknie, ale ja jak oglądam, to zniknę. Czyli timeout dostanie. Nie pokazuj tego, bo to łamie prawo kanoniczne i później cię deportują. Co? Nie, p***licie kocopoły takie, że to się we łbie nie mieści. Nie, nie da się słuchać tego. <laughs> Jak mnie deportują? Czyli <clears throat> kanał, który nie, czyli twórca kanału nie żyje najprawdopodobniej już, albo w Polsce nie mieszka, albo... Nie no, głupoty gadacie takie, że szok. <laughs> Jezus Maria. Chwila. Teraz mnie jeszcze bardziej zaciekawiło. Przywróć zamkniętą. Prawo kanoniczne, chwila. Co, co, to, co to jest w ogóle prawo kanoniczne? Prawo kanoniczne to zbiór norm prawnych regulujących funkcjonowanie Kościoła katolickiego. Dobra, a teraz tak. Prawo kanoniczne, e, Archiwa Watykanu. Apostolskie Archiwum Watykańskie. Tajne. O, i zdjęcia są z tego Archiwum Watykańskiego. Jakie prawo obowiązuje? Dobra, nic nie ma w internecie, sobie wymyśleliście jakieś głupoty. Ale i tak nie chcę tego oglądać. Koniec.
Gucci Gucci masz już bane.
<laughs>
Papież wysyła po ciebie czarnego kardynała od brudnej roboty papa.
Daj spokój. <laughs> O tym się głośno nie mówi, <laughs> tak? Dajcie spokój. To nie chcę nic mówić, ale wam też coś grozi, bo już to wszyscy widzieliście. A jak ktoś to zobaczył, to koniec. Więc też bym się martwił na waszym miejscu. Ja nie widziałem? Widzieliście, bo pokazałem na streamie. Pozbywam się złej energii? Pozbywam się.
Buduje niewidzialne dla oka ludzkiego, ale fizycznie istniejące urządzenie.
Tak, możliwe, że Igor jest pierwszą osobą na świecie, który takie coś mógł stworzyć, nie?
Bo jestem. Wam nic nie można nawet powiedzieć za wiele, bo to już jest niebezpieczne. Bo jak nie masz izolacji, to koniec. Musisz fizycznie się izolować.
Ty,
Tak, ale to nie jest taka izolacja, to jest metastruktura cała.
Co jest?
możecie się śmiać, ale taka prawda. Ja widziałem, jak to chodzi.
Jest możliwe zrobić holografię bezpośrednio z monitora, ale możesz zbudować metawiązkę światła, która będzie polaryzować poza ekran.
Elektrycznego. Jak postęp
Metawiązka. Co to kurwa jest? Metawiązka światła. <laughs> Nie, chwila, czy jest... Wio... Metawiązka światła. Co to kurna chata jest? Nie ma czegoś takiego jak metawiązka światła. Metawiązka. Optyka geometryczna. Wiązka, ale metawiązka. Nie wiem.
z systemem operacyjnym się pytają.
Gotowe. Tylko do uruchomienia jeszcze tam parę drobnych muszę zakomentować inkludy. Zostało mi tylko, już zainkludowane jest praktycznie niemalże wszystko i teraz tylko ostatni etap, już mam głupy wszystkie poładowane i teraz tylko muszę kurwa.
Mhm.
Wczoraj już miałem, ale już tak byłem odpłynięty, zmęczony, poszedłem spać, a jeszcze dzisiaj jeszcze jeden moduł dobudowałem, bo stwierdziłem, że trochę za mało. <laughs> Tak to kończę, że <laughs> już mówię, dobra, koniec, odpalam, już dowiązuję, zaraz nowy plik dodam, mówię, znowu dowiązywanie, inkludy
Nie, co jest? To jest trolling, czy to nie jest trolling finalnie? Bo już nie, nie, nie rozumiem. Kurde.
i znowu, chyba tego nigdy nie skończę. Ale nie, już to już ostatnia rzecz, którą zrobiłem i już kurwa...
Ale taki system odpalił, że wam normalnie czachy pospadają, nie?
On to widział.
No, człowiek, ludzie, tam, tam leci tak, że grubo wy się kurwa bójcie, co to będzie.
Naprawdę.
To będzie bomba normalnie.
To nie są żarty.
To nie są żarty normalnie, kurwa, to będzie bomba.
On widział, bo ja mu pokazałem.
To, co ja widziałem na komputerze, jakie tam rzeczy, to nawet własną stronę, jaka to?
trzy D.
trzy D, trzy D strona.
Strona, strona, strona wirtualna, że normalnie masz pokój, pojawiasz się jak w grze komputerowej, podchodzisz do panelu i normalnie korzystasz z przeglądarki
Co to chuja, o co chodzi?
No teraz wszyscy go, widzisz, teraz to się wszyscy przepraszają, widzisz?
internetowej albo kurwa z czata. No nie, kurwa, teraz ty, ale to ja mam to w dupie, człowiek.
Nawet A-, Anon cię, Anon cię nawet przeprasza.
On wie to.
Ale że co, że wyjdzie, że wyjdzie A I z tego, z komputera, czy co?
Nie chcę waszych przeprosin, wsadźcie je sobie.
No, kibicują ci.
Ale powiem ci tak, jakby to zrobić, ja w ogóle mam taki plan i założenie, że okno, okno renderujące, bo to na razie to, co ja robię, to jest...
Ty, a, no. A patrzyłeś w ogóle na te okulusy, te takie, czekaj.
Nie, mnie to tam je, to wszystko tam...
E, ty, kurwa.
Ale ja mam V R podłączony do tego.
Tak?
No.
Bo V R, wiesz, jak to zajebiście działa, kurwa?
Mam do tego V R-kę, przez sterownik cały wbudowany, <laughs> tam automatycznie.
Zakładasz sobie, zakładasz sobie, kurwa, okulary, tak?
Ale na wykrywaniu nawet sterowników nie trzeba, on sam buduje kurwa wszystko.
O kurwa, no, no.
Trzy tygodnie pisałem system kernel, żeby miała dostęp do samej siebie i to, i to w taki sposób, że może na przykład być uruchomiona na dowolnym systemie i od środka swój system zbudować bezinstalacyjnie.
<laughs> Jezus Maria. On też banuje, jak się o duchach mówi? A, słusznie.
Normalnie kompilacja plików nie istnieje, dlatego że ona buduje plik posługując się od razu binarkami, pina je i tylko końcówkę dowiązuje pliku, czyli zero kompresji.
No. Ta, czy nie boisz się obudzić Skynetu?
<laughs> Nie no,
Czego?
Skynet. Wiesz, co to Skynet był?
kurna chata.
Mm, a coś kojarzę, no.
No, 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 no.
No i w ogóle jest coś takiego, że...
Wyjdzie A I i zmieni
A ja
Przenie-
świat.
mówiłem...
przeniesienie świadomości. A to nie. To jest nasz program, ja już gadałem o tym trochę z Igorem.
E, ja mam, e, mam trzy moduły, są specjalne.
Dobra, nie wiem. O, za dużo chyba dla mnie to jest. Za ciężkie, za ciężkie to chyba jest.
Makailer to chyba kurwa z Pentagonu dolił nawet taki nick angielskojęzyczny kurwa. Zaraz kolejna strefa pięćdziesiąt jeden w Polsce. Makailer kurwa wynajduje Tesseract jebane połączenia międzygwiezdne czaisz kurwa bez kitu lecimy na Marsa normalnie z Krakowa z dworca.
I A I za rączkę będzie mnie trzymać, które z komputera wyszło. Jako towarzysz podróży.
To cię kurwa czeka jak dalej będziesz wierzył w szurskie rzeczy i wdychał tlen z puchy.
Nieprawda. Dobra. E, jakie skrzynki? O, to jest wypłacone. Nowiutkie zeusik piękny, żółty. Eee, sklep. Ogólne. Jest. Skrzyna. Dwójka czy trójka? Kurde, po dwie dychy już? Weźmy te droższe, na pewno lepsze będą. Jak pięć? No pięć. Czuję, że w pięciu będzie. Dobra. Dobra, jeszcze nie kupiło wszystkich, ale zara, zara kupi. Posiadasz już aktywne... Oj. Dobra, to trzy będą. Usuń zlecenie. Git. Jeden, cztery. Ile mam tego? Siedem. To jeszcze dwa klucze trzeba dokupić. Jadymy. Koski dawno nie miałem, a sporo tych skrzynek ostatnio otworzyłem. No. Chociaż Factory New albo jakiś da... O ja pierdolę. Na śmietnik. Opa, jakie obdarte. Mocne zużycie. Ale katastrofa. Złote, złote, złote. No i chuj. Elite bolid. Co, ale obsmarkany. <laughs> Jest mocne zużycie, no. C Z K. O Jezus Maria, jaka znowu obsmarkana. Mocne zużycie po testach bojowych. StatTrak. Ty, ła, chyba ym, po testach bojowych, piernicze. O ja. Factory New chyba. Lekkie zużycie, ostatnia.
Tr, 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 tr. I chuj. Niby człowiek wiedział, ale się łudził. Dobra, można wyjść z tej gry. Do tego służy, do otwierania i starczy.